A dzień dobry, szybki przegląd, co tam stalewiak ma z nadwyżek. Pałczychy, bo pytaliście, to w końcu mówię nagram, nie będę taka świnia. Musa velutina, co ja mówię, musella lasiocarpa. O, te grubsze te dziady, chyba trzy zostały. Velutiny, te co widać, tu takie większe, musa yuanensis. I nie mam za dużo tego, ja mam takie, wiecie, co mi wyrośnie, to wtedy mam. I tu mam piękne musa sikkimensis. No, to ładne bydlaczki, te trzy, tutaj z przodu. Także jak coś, wiecie gdzie pisać. stalewiak małpa gmail kropka com. Zresztą każdy kontakt jest pod filmem. Jeszcze czekajcie, czekajcie, chyba coś w szklarni zostało. Hmm. Jak ja kocham te wróble. <laughs> Stalewiakowe wróble. Brugmansji trochę, tylko ich pojadło, ale tu jest podwójna, różowa. Na dworze jej zaraz pokażę. Begonia. Nie pamiętam znowu nazwy, jakaś tam. Ale pięknie wybarwiona, jak coś to wtedy podam, bo na komputerze mam zapisane. Potrójna gdzieś nie, potrójny Brugmansji już nie mam. A, musa yuanensis. Y, wróć. Tak, yuanensis, ten co widzicie tutaj. Tam jest jeszcze mały yuanensis, ale to musi podrosnąć. Dwie figi. Od owocującej ukorzeniłem, takie o. Sobie stoją. O, widzę tutaj się nawet uchowała kolokazja. Jedna, widzę dwie tu rosną. I, i, i. Kolokazje olbrzymie, ale to jeszcze są za malutkie, bo dzisiaj dopiero co przesadziłem. No, także tak sytuacja wygląda na dzień dzisiejszy u mnie, u stalewiaka. O, wiecie co, tu mi się chyba granat ostał. Albo... Albo... Kurczę, co to mogło być? Albo nie, to będzie chyba granat. Bo to mi nie wygląda na liście, żeby miało jak... Tak, tam to będzie granat ukorzeniony od mojego granata z pestki. A tu jest ten, bez południa. Myślałem, że to jest bez południa. No. Także tak to wygląda, jakby coś. Śmiało piszcie na Facebooku. Grupa Stalewiak. Tak. Bushman. Grupa Stalewiak. Znajdziecie bez problemu. Dobra. Trzymaj ta się. O, patrzcie, ta. Tu begonia. Jaka czerwona jest. Kurde. Na dworze to się wybarwia. Chyba muszę wywalić ją na dwór. Zawsze to będzie ładnie wyglądać. Że tak powiem. Dobra. Na razie.